Dziś wszystko po 5 złotych. Jest szansa, że nasze misiaczki wrócą z pełną torbą.
O, ogrodniczki Dickiesa.
Ogrodniczki Dickies. 145 zł.
Co to za sytuacja? Przecież miało być wszystko za 5 złotych. A tu nagle wycenione rzeczy?
Ładne, ale no to cena sobie, nie?
Fajne.
Dla siebie.
Bo na te wyceny co? Nie orientujesz się, nie ma żadnej promocji.
Chyba nie, to jest po prostu wycena, 5 zł są te rzeczy bez cen, wychodzi na to. To nic.
Fajne, ale nie za tyle.
No.
Rozumiesz?
A może kiedyś trafią na tamten dział, jak trochę powieszą.
A może, no słuchaj, <laughs> mam taką nadzieję.
Często tak jest. Coś ładnego.
Zobacz, tu jest coś, o kurczę, normalnie balowa suknia. 75 zł. Znasz tą firmę?
To jakieś skandynawskie. Nawet ja tego nie przeczytam.
No, no, no. Ja też nie, nawet nie będę próbować. Ale za to przeczytam, że 520 euro na cenie jest.
No.
Po szwedzku nie mówimy. Raczej wolę nie czytać tej nazwy, ale może ty spróbujesz.
Ja ze szwedzkim też nie miałem zbyt wiele do czynienia, ale wiem, że cześć to hej.
O. Ida jaka?
Sio.
No.
Ted.
Dobra. Cindy dress. Identyczna. No i słuchaj, cena regularna 2339 zł, więc ten retail nie kłamie.
No, no, no.
I była, słuchaj, na wyprzedaży za 1988 i pozostał jeden egzemplarz tylko do sprzedaży. Więc cena jest naprawdę konkretna.
No ciekawe.
Takie sukienki z tej marki sprzedają się za około kilkaset złotych, nawet i niektóre do 1000 złotych. Nigdy nie mieliśmy do czynienia z tą marką, więc myślę, że będziemy celować może w jakieś 3-4 stówy na początek.
O. Mam firmę. Toteme chyba to jest, zgadza się?
No, zgadza się.
To jest już...
To jest teraz naprawdę chyba najmodniejsza firma, jaka jest.
No to jest już high-end chyba, zdaje się.
Zobacz, Cotton, Organic, Regular Fit, Vintage Wash.
Mhm. Nie piszę z którego roku?
Niestety nie.
O.
Co?
Polski towar.
To bardzo luksusowy sklep. No i te spodnie, myślę, że też są taką marką premium, bardzo lubianą teraz, szczególnie przez dziewczyny.
Toteme to dosyć młoda marka. Powstała zaledwie w 2014 roku. Jej współzałożycielka, Elin Kling, zaczynała od prowadzenia własnego bloga modowego.
Zobacz, jak one są ładnie uszyte.
No ładny denim przede wszystkim.
Pokaż w ogóle ten tył.
Tutaj ta skórka.
No.
Dobrze, bo ona wyprana już nie byłaby taka. Widać, że jest, widzisz,
Ale one w ogóle, zobacz, one mają taki właśnie efekt sprania, popatrz.
Tak, takie tygrysy charakterystyczne.
<laughs> No. Tak, są sprane, chociaż nie są nigdy prane.
No tak.
Fajnie, ekstra.
No to co? Perełka będzie chyba, co?
No pewnie, takie kilka stów jak nic kosztują. Zobacz. Wszystkie metki. I metka ze sklepu, i metka w miejscu, w którym była sprzedawana.
Tak.
Wow, super.
Fajna rzecz.
<laughs> Wiesz co, to w ogóle jest pierwsza rzecz z tą metką.
No, to prawda.
No, co kiedykolwiek znaleźliśmy.
No to co, kochani, czy te spodnie są najlepszym znaleziskiem dnia?
Perełką dzisiejszych zakupów zdecydowanie są spodnie marki TOTEME. Kupione za 5 zł, a wystawimy je za około 400 zł. I myślę, że za tyle około mogły się sprzedać. Jest to modna marka, lubiana marka. No i co? Warto było pojechać.
Pewnie. Do Łap wrócimy.
Nie jest daleko.
Nie.
No, pewnie.